Dzień dobry, z tej strony bajki filmy gry pl. Ja jeszcze przed tylko rozpoczęciem tego filmu przypomnę, że prawdopodobnie dzisiaj o godzinie mniej więcej 15 pojawi się ogłoszenie wyników na 80 Robuxów i oglądajcie dalej. Dzień dobry, z tej strony bajki filmy gry pl. Dzisiaj was zapraszam na kolejny odcinek z Farming Simulator 14. Od razu mówię, że właśnie próbowałem nagrać poprzedni odcinek, tylko że mi się ten odcinek nie nagrał i tak, zrobiłem jedno pole. Jedno pole zrobiłem, więc no po prostu odcinek mi się nie nagrał, no to co mam na to poradzić, że odcinek mi się nie nagrał. Ale ogólnie kontynuujemy, bo na tą chwilę to już powinien być odcinek czwarty, ale jednak to jest trzeci dopiero odcinek. Więc no co mam na to poradzić, tak. Nie moja wina, bo po prostu mi się nie nagrało. I oczywiście Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania, do komentowania. Więc tak. Dzisiaj odcinek myślę, że będzie też 10-minutowy. Poprzedni też miał być trochę krótszy, bo wczoraj, jak wy to oglądacie, to ja wczoraj pewnie wrzuciłem ten odcinek z Robloxa, na którym były no całkiem lagi. Były lagi, no bo słaby internet miałem. Więc przepraszam Was. To nie jest wina ogólnie programu do nagrywania, bo program do nagrywania mam nowy, dobry. Tylko po prostu słaby internet. Więc tak. Dzisiaj to będzie może krótszy odcinek. I na pewno też będzie... Ogólnie będzie krótszy i będzie taki luźny odcinek. O ile będziemy mieli jakąś misję, to coś jakąś misję tam zrobimy. Ale jak nie będzie żadnej misji, no to po prostu tak sobie ten porobimy. Więc tak. Tego w ogóle pana to ja sobie opróżnię. Mieć w nim pusto.
Okej, dobra. To będzie właśnie taki bardziej luźny odcinek. Wiem, że się powtarzam, wiem o tym. Ale no co, tylko mówię. Nie wiem szczerze, szczerze widzowie, jak mi zadziała jakaś inna gierka, jak będzie mi fajnie chodziła na nagraniu jakaś inna gierka, no to zagram, będę nagrywał też inną grę, nie tylko tego farminga. Bo szczerze to tutaj tylko się te pola robi i też to jest takie trochę nudne do oglądania. Właśnie te odcinki z Farming Simulator to są takie bardziej gadatliwe odcinki, więc no. Mniej więcej plan na ostatnie dni będzie wyglądał właśnie tak, że będę robić malutki mini maraton. W ostatnim czasie będzie się pojawiało więcej odcinków na moim kanale. I misja? O, misja! Dobra, nie robimy tej misji. Szczerze. Zrobimy sobie te pole i będzie fajnie. Powiecie, że mam 35 tysięcy i bym mógł sobie kupić lepsze maszyny. Niby tak. Ale zbieram na traktor. Tak w ogóle jak to zrobimy, te pole. Dobra, wyłączę tego auto. I teraz ja teraz będę sterował. I muszę sobie sprawdzić jedną rzecz. Czy ja mam jedną rzecz tam. Ale chyba nic tam nie wsypywałem. Nie wiem. Zaraz powiem wam, o co chodzi mi. Dokładnie. Nagrywam to o późnej godzinie. Bo ja to nagrywam o godzinie, już wam powiem. Pewnie niektórzy uznają, że to nie jest późna godzina. Ale ja dzisiaj bardzo wcześnie wstałem, a godzina jest 21:14. Więc poświęcam się dla was, więc dajcie lajka albo subskrypcję. Dobra. Myślę, że jeszcze tu zrobimy. Dobra, siup. A jak już wszystko robimy, to jeszcze to. No i taka.
Dobra, teraz potrzebuję to odpiąć. Wziąć sobie tą naczepę. Dobra. I sprawdzić, czy coś mam w zapasie tego. Mam jakiś zapas? Nie ma zapasu, dobra. Tak myślałem. I to co jeszcze trzeba to zasiać. Dobra. Ja sobie jeszcze, moi drodzy widzowie, sprawdzę. Dobra, te 2 gigabajty. Zostały mi miejsca. Więc na spokojnie nagramy odcineczek. No i H. Nie no, myślę, że dzisiaj odcineczek będzie trwał 14 minut. Może nam się uda zmieścić w 14 minut. No około 12, 13, 14 minut będzie trwał odcineczek. Wy już wiecie, ile odcinek będzie trwał. Ale ja jeszcze muszę ten film połączyć trochę, zmontować, intro dać. W zasadzie nie mam dużo montacji. Tylko tam trochę muszę tego zmontować. Więc niedużo. A w zasadzie odcinek będzie krótki, więc wiecie. No, zaraz będzie 8 minut nagrania. Myślę, że następny odcinek pojawi się też z innej gry. A zresztą pod koniec odcinka pokażę wam, jakie gry bym mógł zagrać. Jakie gry posiadam na tą chwilę na komputerze. Minecraft, jakby się ktoś pytał, też mam. Ale w Minecrafcie średnio, no bo mam lagi. Pewnie wy to bardzo będziecie czuli, bo obstawiam, że większość z was to ma gamingowe komputery. Ja niestety gamingowego nie mam, tylko ja mam laptopa, nie laptopa, tylko IdeaPada, tak zwanego. Poczytajcie sobie na internecie, jeżeli nie wiecie, co to jest. To jest podobne do laptopa w zasadzie, tylko że to jest taki bardziej biznesowy.
Więc też tak średnio jest do gier. Dobra. Moi drodzy widzowie, widzimy się po krótkim cięciu, bo zaraz mi się włączy wideo. Więc widzimy się za chwilę.